Dzisiaj mamy dziesiątą jubileuszową edycję, rozstrzygnięcie tej jubileuszowej edycji konkursu Dom na medal. Ja tylko tak bardzo króciutko, gwoli przypomnienia, to jest prowadzenie tego konkursu, to jest efekt naszego partnerstwa z miastem Kudowa-Zdrój, naszymi przyjaciółmi właśnie z Kudowy, kiedy podczas jednej z pierwszych wizyt takich w Kudowie partnerskich rozmawialiśmy o różnych sprawach dotyczących naszych samorządów i wówczas ówczesny burmistrz pan Czesław Kręcichwost podpowiedział, że wy macie teraz zrewitalizowaną starówkę. Oni też mają dużo takich kamienic, znacie Państwo, większość pewnie w Kudowie była, prawie wszyscy może, jak, jak, jak dużo mają tego, tego starego budownictwa i oni wymyślili kiedyś, żeby pobudzić mieszkańców do rewitalizacji, do, do remontów, to wymyślili konkurs. I my, nam się to bardzo spodobało. Mieliśmy właściwie gotowca w postaci projektu uchwały, którą oni już wcześniej konsultowali u siebie z Urzędem Wojewódzkim. Tak właściwie tylko trochę kosmetycznych prac. Pani mecenas to wszystko poubierała. Mieliśmy właściwie fajną pracę do wykonania i to się Rada Miejska podjęła uchwałę i, i rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy te, ten konkurs u nas. I drodzy Państwo, no mamy taki zwyczaj, że najpierw te pod względem formalnym te wnioski konkursowe sprawdzamy, a potem, żeby podjąć decyzję, już mając wyrobione takie gdzieś tam zdanie po zdjęciach, idziemy to zweryfikować w terenie. Zazwyczaj to się dzieje przy niesprzyjającej pogodzie, ale w tym roku jakoś nas oszczędziła pogoda, choć było zimno. Wpłynęły cztery wnioski do tego konkursu, czy cztery projekty. Oceniliśmy je, kierowaliśmy się jak, jak dotąd tymi założeniami konkursowymi, czyli, czyli zakres prac, kompletność prac, dochowanie staranności różnym szczegółom i tak dalej. No i przeważnie jesteśmy jednogłośni i tak było w tym przypadku. W związku z tym kapituła postanowiła, co następuje. Przyznać pierwszą nagrodę w kwocie dziesięciu tysięcy złotych panu Jackowi Borczyńskiemu, właściciel nieruchomości położonej przy placu Wolności piętnaście w Tucholi, za remont elewacji budynku mieszkalno-usługowego poprzez uzupełnienie ubytku, wykonanie oczyszczenia elewacji oraz nałożenie nowej powłoki malarskiej, wymianę pokrycia dachowego wraz z orynnowaniem oraz wymianę stolarki okiennej. Panie Jacku, bardzo serdecznie gratulujemy.
Pani sekretarz, pani pozwoli, ja może odczytam, odczytam wszystkie i potem w tej kolejności Państwa poprosimy. Drugą nagrodę w kwocie osiem tysięcy złotych przyznaliśmy Państwu Weronice i Radosławowi Mordzak, właścicielom nieruchomości położonej przy ulicy Chojnickiej osiemnaście w Tucholi, za remont elewacji budynku mieszkalno-usługowego poprzez uzupełnienie tynków i spękanych gzymsów, wykonanie nowych powłok malarskich na ścianach zewnętrznych, remont obróbki blacharskiej wraz z orynnowaniem oraz wymianę stolarki okiennej i drzwiowym w całym budynku. Ja tak tym, tą terminologią budowlaną się posługuję, ale ona jest zaczerpnięta z, z, tych, z tych zwrotów e, ujętych przez Państwa we wniosku. Także e, tutaj koresponduje z tym, co Państwo też wnioskowali. My to po prostu weryfikowaliśmy, ale z dużą satysfakcją mogliśmy stwierdzić, że to wszystko się zgadza. Bardzo serdecznie Państwu gratuluję. I Szanowni Państwo, dwie trzecie nagrody, dwie trzecie nagrody równorzędne w wysokości sześciu tysięcy złotych otrzymują Państwo Małgorzata i Grzegorz Domisz, właściciele nieruchomości położonej przy ulicy Sępoleńskiej w Tucholi, za przebudowę istniejącego, istniejącego budynku gospodarczego na budynek mieszkalny dwulokalowy. W ramach wyżej wymienionej inwestycji dokonano wymiany pokrycia dachowego z dachówki cementowej na dachówkę ceramiczną, odświeżono elewację, wstawiono nowe okna i okiennice oraz bramę wjazdową, zamontowano rynny i rury spustowe oraz wy-, wyciągnięto, tak jest napisane, <laughs> wyciągnięto komin. No, tak się pewnie po murarsku mówi. E, tak, to jest ten mm, projekt. I druga, trzecia nagroda panu Norbertowi Niczkie i panu Jarosławowi Niczkie, właścicielom nieruchomości położonej przy placu Zamkowym jedenaście A w Tucholi, za remont elewacji budynku wraz z wymianą drzwi wejściowych, wykonanie podokienników i z płytek klinkierowych, docieplenie ściany frontowej warstwą styropianu, pokrycie dacho-, da, pokrycia dachowego z dachówki cementowej na dachówkę ceramiczną, czerwoną, matową. Jakby nie połyskową, tylko matową. Takie szczególiki. Bardzo serdecznie gratuluję.